Siemanko, cześć, z tej strony Dominik, jest ze mną Czarek.
No.
Kolejny odcinek rozmowy o rynkach, jest godzina 5:47, także dzisiaj chyba jedna z najwcześniej, że tak powiem, produkowanych, jeden z najwcześniej produkowanych odcinków przez nas. Zaobserwujcie nas na naszych socialach, na naszym TikToku, na Twitterze, na YouTubie, na Instagramie. Jeśli nie wymieniam jakiejś platformy social media, która jest bardzo popularna, to też na tej platformie. Teraz przejdziemy sobie do TradingView. <clears throat> Jesteśmy na Bitcoinie. Bitcoin kosztuje 120 373 dolary. <clears throat> Jeśli chodzi o Bitcoina, no to mamy ostatnie wariackie czasy, bo Bitcoin cały czas bez przerwy pompuje od poziomu korekty, czyli tam około 69-70 tysięcy. No i wygląda to naprawdę ciekawie, wygląda to obiecująco. Mieliśmy wybicie kolejnego ATH i teraz siedzimy pod tym poziomem. No i ciekawe, jak to się rozwinie dalej, bo mamy piątek, mamy 18 lipca. Minął nam tydzień związany z ustawami o krypto, o anti-CBDC, a o tym później. Jeśli chodzi o dominację Bitcoina, no to też ładnie zleciała. Moja formacja no, coraz bardziej się tutaj przyjmować. Widać, że formacja siurka pracuje poważnie, tak jak powinna działać tutaj. Jest jeszcze kawałek do zejścia na sam dół, ale spokojnie, wszystko przed nami. Oczywiście nie jest to żadna porada inwestycyjna. ETH, no to znakomicie, znakomicie tutaj, tu kupowałem, nie, tu kupowałem, a jest tu. Czarek kupował gdzieś tutaj.
Tak. Nie nagrywam, już bym nie nagrywał.
Czarek na premierze ETH zakupił.
Gdybym kupował, to bym nie nagrywał.
<laughs> Powinien być taki mem dla wszystkich kryptoinfluencerów.
Nie miał czasu.
Gdybym kupował, to mnie nagrywał. No, w każdym razie 3603 dolary mamy na Etherze. Chodzi o ostatnie tak naprawdę 4 tygodnie, no to robiliśmy 65%. No to w miesiąc na ETH zrobi 65% to jest naprawdę, naprawdę niecodzienny sukces, no bo ETH ostatnio nas przed tymi wzrostami trochę zawodziło. Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej. Co tam na ropie się dzieje?
Nic, na się nic nie dzieje.
Czyli staniała i po prostu
Tak, i się tam utrzymuje po tym spadku.
i się tam... No więc... No i będziemy chyba rozwijać za mocno tego wątku. Tak się prezentuje ropa. O, Solana. Solana tutaj Też coś no bo wzrastała. Ale co ciekawe, Solana zrobiła zaledwie niecałe 40% w stosunku do Ethera, który zrobił 65%. Jest to też ciekawy koncept. Co my tam mamy jeszcze? Co mamy jeszcze? Hyperliquid. No, Hyperliquid cały czas jest pod poziomem 50 dolarów. Więc widać, że próbuje przebić ten poziom, ale póki co stoimy. Jeśli chodzi o Sui, Sui też ciekawie wygląda.
No i wreszcie. Sui wreszcie tam wraca do łask.
Sui wraca do łask. No i Sui tak podobnie jak Ether, nawet troszkę więcej. Też.
Jak się teraz to dopiero będzie można przyspieszyć.
Jeszcze raz?
Teraz. Mówię, że jak teraz przejdziemy jeszcze z te 5% do góry, to dopiero będzie mogło być przyspieszenie prawdziwe nitro. Gdy no, jesteśmy na oporze i jak przebije ten opór, no to będzie fajna droga otwarta, żeby szybciej to się wszystko jeszcze zaczęło dziać.
No tak. <clears throat> Wtedy też często się otwiera FOMO, więc ludzie też się pakują. O, Dogecoin. Ładnie coś zadziało też.
Tak podobnie do Sui wygląda.
Tak, no. No ciekawe to wygląda. Co tutaj może jakiegoś innego coina wam, nowego coina by wam pokazali, byśmy pokazali. Zastanawiam się. O, Chainlinka, może nie jest to nowy coin, ale Chainlink zapierdzielił też ciekawy wzrost. No widać, że przede wszystkim te większe large capy teraz się, że tak powiem, wybijają. <clears throat>
No wreszcie, wreszcie, no bo to długo bo te memy szły.
No w sumie wreszcie, dokładnie.
Nic innego.
To truchło, kiedyś taka gra ma powstać, nie wiem, czy ona powstała, czy nie powstała i właśnie
No widać, ja już na wykresie widzę, że nie powstało. Bo już gdyby powstało, to inaczej ten wykres wygląda. A nie wiem, co to jest oczywiście.
no widać, że nie jest za dobrze.
Nie wiem, co to jest.
O, Pepe Coin. 56%.
No widać, że teraz memy są z tyłu pierwszy raz od, nie wiem, 2 lat.
Tak, no właśnie teraz te layer jedynki tutaj.
Ethereum, a nie idzie, nie wiem, Pepe Coin, czy Doge, czy cokolwiek takiego.
Kapitalizacja rynkowa też ładnie, ładnie wybija w górę.
No też.
No cóż, no wszystko w skrócie zaczyna rosnąć w znakomitych poziomach, w dużych procentach, więc <clears throat> tak jak ludzie oczekiwali, mają wstęp do altcoin seasonu. Dobra. Przejdziemy sobie, gdzie teraz przejdziemy? Przejdziemy sobie na CoinGecko.
Ło, ale jest.
O Boże, gdzie ja wszedłem? To trochę się rozpędziłem.
Zgadza.
Co?
Dobra, 7 dni pogrupuj, tak jak zawsze robimy.
Dobra, jesteśmy.
Dało. No no patrzcie, tylko z tych, tak jak mówiłem, z tych meme coinów, ten w ogóle Pengu, o właśnie, może pokaż mi tego Pengu.
Stellar.
On mi się pokazuje. To jest meme coin.
A on wolumen jakiś szalony robi teraz.
Tak, i tam jakoś Koreańczycy go skupują, coś takiego. Nie wiem, czy to jest. Możemy go zobaczyć na TradingView przede wszystkim, bo jak chcemy coś nowego, no to to jest coś nowego i takie.
Dobra, to damy wam trochę świeżości w tej postaci.
Tak, że się przewija. Pengu. Pokaż Pengu. O, no i zobacz.
O kurtyna, co tu się wytegowało.
Coiny takie, nowe coiny trzeba wyszukiwać, gdyż jest to no, najlepszy sposób na zarobek. No zobaczcie, jest to bardzo świeży coin. Kiedy on powstał? W styczniu 2025, w grudniu, coś takiego. No w 16, czyli podobnie w sumie jak Hype. Tylko na Hype od początku idzie nieprzerwanie, a ten teraz nabiera trakcji.
Gdzie kupowałeś?
Ma bardzo dużą kasę, tam z 80% prawie i od tam pierwsze 3 tygodnie zaczął ładnie, później była ogromna korekta, no i teraz idzie od 3 tygodni znowu. Także no, one i też, tak jak ja się nie interesuję aż tak bardzo krypto, aż tak bardzo przede wszystkim memami, to on mi się często pokazuje. No i tam on coś chyba w Azji bardziej tam działa, w Korei Południowej i tak dalej. Ale więcej nie wiem o nim.
Okej.
No w każdym razie idzie. Dobra, wracamy.
Co to dał sobie go od razu? Będziemy sobie go podglądać.
No on oczywiście myślę, że ma jeszcze potencjał. Myślę, że ma potencjał naprawdę na jakieś szalone. Jaki tam jest market cap? Miliard 800. No to może nie na jakieś bardzo szalone rzeczy, no ale jeszcze według mnie spokojnie może. A może jeszcze do góry iść.
No ale zobacz, jaki to jest wolumen, stary.
W którymś momencie przyjdzie odcięcie, że ten, kto już będzie zadowolony, no to odetnie, no i pójdzie fala. Dlatego jest miejsce, no ale no zawsze na takich rzeczach trzeba mieć z tyłu głowy, żeby gdzieś jednak tego stop lossa tam mieć, bo
Tutaj wam się kontrolka powinna zapalać. Tutaj.
prędzej czy później, myślę, że w tym przypadku troszkę później, nie teraz, ale ktoś kiedyś odetnie. No ale to może się dopiero rozpędzać, także to jest całkiem ciekawa rzecz.
To zawsze jak są takie coiny i kapitalizacje typu, nie wiem, to jest bańka 900. A zobaczcie, jaki jest wolumen. Wolumen osiąga prawie miliard. No nie? To już tutaj powinno coś się zapalać w głowie, że to raczej nie jest aktywo, które będzie pompować bez przerwy, no nie?
No a ja myślę, że jeszcze trochę jest.
Na jakiś czas.
No dobra, to co, przechodzimy do newsów chyba. Chcemy coś jeszcze tutaj parę słów.
Nie no, wróćmy do tego CoinGecko, bo nie zobaczyliśmy za bardzo.
A, no dobra, rozpędziłem się. No.
O, XRP, zobacz, XRP w tydzień 40%.
A czekaj, zobaczmy sobie XRP na...
To co mówiliśmy wcześniej, że te duże, duże, duże coiny. Poczekaj, bo źle robisz, bo ty dodajesz do tego wykresu, no, czekaj.
Tak, już jest.
O. <clears throat> Że te duże coiny wreszcie, które teoretycznie mają jakieś tam fundamenty, idą do góry, a nie, że obserwuję, jak idą memy do góry.
A on poleciał, XRP poszło więcej niż ETH. Ogólnie.
No. No tam sami mówili, że są jakieś newsy ETH, o XRP, więc może opowiemy o tym w drugiej części odcinka.
No ogólnie, kurde, cały czas coś się dzieje z tym XRP. Nawet nie chodzi nawet o technologiczne kwestie, tylko chodzi też o to, że cały czas się o nim gada.
Którymś,
Po prostu.
Dobra, wracaj do CoinGecko. Zobaczymy, jakie tam jeszcze niespodzianki na nas czekają. Co tam ciekawego? Floki to memy. Kronos, stary coin jeszcze z 2021 roku, go dobrze pamiętam. Wtedy robił niesamowite liczby. Zobaczcie, Ethereum jest całkiem wysoko, Ethereum 21%. No, mało memów, to jest ciekawe, że wreszcie te projekty o teoretycznej przynajmniej użyteczności. No, taka średnia to około 100%.
Ethena. O, Uniswap.
20 DEX.
Pamiętasz, patrzyliśmy Uniswapa, no to on tak to średnio radził.
No teraz w tym tygodniu, znaczy w, no, w tym tygodniu lepiej niż Hype. Hype się zatrzymał, a Uniswap do góry. No ale to nieporównywalne są w ostatnim czasie. Near Protocol, Ondo, no zobacz, same mało memów, co ciekawe. Też wiadomo, to jest tylko top 100, no ale zobaczcie, taki bąk jest. A bo jest niepogrupowane, jeszcze raz. 7, o, teraz. Tak, co? Jupiter, Kaspa.
O, Fartcoin.
No dobra, no już tyle, co mieliśmy. Zobaczmy tylko, kto jest na samym dole, kto tam, na pewno będą stablecoiny, bo wiadomo teraz. Ale czy są coś, co traci? No Bitcoin Cash, chociaż Bitcoin Cash też miał ładne wzrosty wcześniej. Gate. No mało, mało przegranych. Dobra. Przechodzimy do newsów.
No i dobra, przeszły trzy ustawy, o których często wspominaliśmy Wam na kanale w sekcji wiadomości. Mowa tutaj o Clarity Act, mowa o Genius Act oraz Anti-CBDC Surveillance, czy jakoś tak, State Act. No i o co chodzi z tymi ustawami, no to wspominaliśmy Wam wielokrotnie w odcinkach. Ja powiem pokrótce. Clarity Act ma po prostu regulować strukturę rynków cyfrowych na terenie USA. Genius Act ma odpowiadać za ramy prawne dla rynku stablecoinów, a Anti-CBDC Act, no to tak jak sama nazwa wskazuje, zakazuje rozwoju cyfrowego dolara przez bank centralny Fed.
Jeśli chodzi o, w cudzysłowie, że tak powiem, kulisy głosowań, które miały miejsce w tym tygodniu, to jak dobrze pewnie wiecie albo nie wiecie, na początku tygodnia te ustawy nie chciały przejść, bo były po prostu, było za dużo głosów przeciw, no i wtedy Donald Trump zaprosił republikanów, którzy zagłosowali w taki sposób <laughs> na dywanik, no i szybko się dogadali, żeby głosowali za tymi ustawami. W międzyczasie pojawiało się kilka kontrowersyjnych wypowiedzi, które świadczyły o tym, że zdania na temat tych ustaw są podzielone i ludzie w Senacie nie chcą do końca się zgodzić na przejście tych ustaw. Jest to, no, z reguły pojawiały się hasła typu, że organizacje przestępcze będą prać pieniądze, że to jest skandal, że to doprowadzi do upadku dolara, o i tak dalej, i tak dalej. Jakby tych wypowiedzi było mnóstwo, ale nie chcemy też się zagłębiać w te wypowiedzi, chcemy wam po prostu dać znać, że to może być jednym z motorów napędowych dla rynku kryptowalut. No i teraz pytanie, pospekulujmy trochę, czy to będzie teraz sell the news, czy po prostu to będzie otworzenie bramki dla pompy na rynkach kryptowalut. Co myślisz, Czarku? Mi się wydaje, że raczej nie zakończy się to na pompie związanej z tym newsem, tylko raczej to może być kontynuowane. Tym bardziej, że ten rynek nie wygląda na taki, który miałby zaraz lecieć na pysk. Przynajmniej teraz.
Mi się wydaje, że to bardzo dobrze, że to nie jest takie typowe, że news i spadamy, tylko to jednak zmienia jakieś tam możliwości i taki framework, czyli taką ogólny, jakby to powiedzieć, ogólny taki pejzaż, no cały krajobraz krypto, że udostępnia to wiele nowych możliwości. No i oprócz tych projektów, które są, ja uważam, że mogą pojawić się zupełnie nowe, które będą miały pomysł, jak zagospodarować nowo powstającą niszę i wypełnić ją jakąś tam wartością. Także ja uważam, że jest to bardzo dobre i to bardzo dobre długodystansowo.
No i co ciekawe, które banki już deklarowały, że chcą uruchamiać stablecoiny, no emitować te stablecoiny.
Główne.
No i co?
Wszystkie główne. Wszystkie główne banki w Ameryce, JP Morgan i tak dalej.
No tak. No i teraz dzięki temu, że takie ustawy będą miały miejsce, no to oni też mają pole manewru prawnie, jak te stablecoiny emitować zgodnie ze standardami, tak? Stąd nie mogli tego zrobić po prostu. Mogli pracować nad tym, ale nie udostępniali raczej nam danych, coś jest gotowe, czy też nie. Ciekawe, jak teraz te banki będą, no, jak zacznie funkcjonować to w sferze banków. <clears throat> Mi się wydaje, że dużo tych banków będzie się zabezpieczać właśnie w Etherze, no bo na Etherze się tworzy główną jakby miarę tych stablecoinów, tak?
Tak samo jak jest BlackRock, no to BlackRock też ma jakiś ten tam BUIDL, czy coś. BUIDL chyba, tego stablecoina, tak? Dobrze mówię? Za BUIDL chyba.
Nie wiem. Nie wiem, nigdy nie słyszałem o czymś takim.
A, no, że jakby o tym chciałem powiedzieć. BlackRock jest the Institutional Digital Liquidity Fund. I mają stokenizowany fundusz, który jest w oparciu o technologię Ethereum. No i też ostatnio bo miała miejsce informacja, że robili historyczny zakup o wartości pół miliarda dolarów ETH. Więc może być tak, że po prostu część tych banków, które będą stawiać stablecoiny, właśnie będą to robić na tej sieci. Będą się zabezpieczać, kupując to aktywo. A jeśli będą kupować Ethera, no to będą pchać też rynek całych tych altcoinów, więc to jest moja teza, tak mi się wydaje, że może być, ale jak to się rozwinie, no to sami będziemy to oglądać w następnych tygodniach, miesiącach. Dobra, i przechodząc do kolejnego newsa, właśnie chciałbym Wam pokazać ciekawą wypowiedź CEO XRP. Wypowiada się na temat transakcji, jakby udziału XRP w transakcjach SWIFT. To jest taka jego odważna dosyć predykcja.
In 5 years. 5 years, yeah. So, I mean, so I'll say 5 years, 14%. 14%, yeah. 14%.
Chodzi o to, on nie powiedział też, jedno, że cena, ale on też tam wspominał, to chyba nie jest na tym filmie niestety, że oni chcą przejąć 14% rynku transakcyjnego SWIFT.
14%.
14% na rynku transakcyjnym SWIFT, na tej wymianie, to jest pieprzony procent i ciekawy jestem, czy on w ogóle dotrzyma słowa i to faktycznie będzie miało miejsce, bo to jest odważna predykcja. To jest krypto jednak, no nie, więc <laughs> 14% na rynku SWIFT, no dosyć sporo. Dobra, idziemy dalej. Jeśli chodzi o XRP, no to XRP przebiło ostatnio kapitalizację rynkową o wartości 200 miliardów dolarów. Dla przypomnienia, ETH ma 400 bodajże 30 ponad teraz miliardów dolarów, jeśli chodzi o ich kapitalizację. Więc XRP startuje tutaj na bardzo mocnego zawodnika. O, dokładnie, 433. No i widzimy też na wykresie, tak jak widzieliście wcześniej, że XRP szaleje, wariuje, to cały czas idzie w górę. <clears throat> No i ciekawe, jak sytuacja z tym XRP się będzie rozwijała dalej. Mi się wydaje, że to będzie taki konik napędowy obok ETH, jeśli chodzi o taką akcję z altcoin seasonem. No i ten wykres w sumie tak właśnie póki co wygląda. W sumie jakbyśmy zobaczyli sobie od listopada tamtego roku, on cały czas tam, no to już jest 627% na XRP.
Dobra, to by było na tyle dzisiaj, bo odcinek wybija prawie 20 minut, więc chcielibyśmy już, żeby też nie zalewać Was nie wiadomo jaką dużą wiedzą, bo jest 18 lipca, są wakacje, więc nie każdy chce siedzieć przed kompem po 30-40 minut i słuchać o kryptonewsach. To ma być dla Was pigułka wiedzy, więc zostawimy to na tym etapie, na którym jest. Zapraszamy Was do zaobserwowania naszych social mediów, naszego TikToka, Twittera, YouTube'a oraz Instagrama. To były rozmowy o rynkach. Był ze mną Czarek.
Dziękuję za oglądanie.
Ja też dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym tygodniu.